Dlaczego włosy wypadają przy odchudzaniu? Żeby schudnąć, musimy wprowadzić nasz organizm w stan deficytu kalorycznego, czyli dostarczać mniejszą ilość energii niż nasz organizm spala. To wiąże się też z tym, że dostarczając mniejszą ilość jedzenia, dostarczamy mniej ważnych składników odżywczych, makro i mikroelementów. Nawet jeżeli zbilansujemy naszą dietę idealnie i będzie po prostu najlepsza na świecie, to nadal deficyt kaloryczny będzie powodował też deficyt wartości odżywczych. Organizm zaczyna szukać oszczędności. No i właśnie, włosy są tego typu oszczędnością. Można je po prostu odrzucić, nie są aż tak bardzo potrzebne, a wartości odżywcze są potrzebne dla innych organów. Dzieje się tak szczególnie, kiedy mamy dużo do schudnięcia. No niestety, takie są konsekwencje bycia w deficycie kalorycznym. Oczywiście można temu przeciwdziałać, stosować na przykład diet breaki, dobrze bilansować swoją dietę, ale nie ukrywajmy, deficyt kaloryczny to deficyt też wartości odżywczych. Ale jak się je za mało kalorii, to organizm odkłada na jeszcze gorsze czasy. Organizm dostosowuje się do zmniejszonej ilości energii i nazywa się to adaptacją metaboliczną. W momencie, kiedy dostarczamy mniej kalorii, jesteśmy w deficycie kalorycznym, nasz organizm w pewnym sensie chce się bronić przed tym. I na przykład tak jak wcześniej tuptaliśmy sobie nóżką pod stołem, nie wiem, przeglądając jakieś informacje w internecie, tak teraz przestajemy to robić. Jak wcześniej na przykład staliśmy, tak teraz wolelibyśmy usiąść. Nasz organizm po prostu zwalnia, stara się oszczędzać energię. Organizm nie jest w stanie odkładać na przykład tkanki tłuszczowej już z deficytu kalorycznego. Nie ma takiej opcji, ale jest w stanie dostosowywać się do zmniejszonej podaży energii. Co to za różnica, czym otyłość jest spowodowana? Nikt nie zmieni tego, że jest to choroba, nieważne ile lewaki będą kwiczeć. Ile kto co? Jeżeli chcemy świadomie dobrać sobie metodę odchudzania do swojej sytuacji, to musimy poznać przyczynę swojej otyłości. I nie mam tutaj na myśli nadwyżki kalorycznej, bo to jest oczywiste. Każda osoba, która jest w nadwyżce kalorycznej, będzie przybierała na masie. Mam na myśli ten element, ten schemat, w który wpadliśmy, który spowodował, że do tej otyłości doprowadziliśmy. U mnie na przykład było to kompulsywne objadanie się. U kogoś innego może być to na przykład podjadanie, albo na przykład zajadanie stresu, albo zajadanie innych emocji. Podstawą podstaw to jest zrozumienie, co jest przyczyną naszej otyłości i dopiero wtedy możemy świadomie i rozsądnie dobrać metodę odchudzania do swoich indywidualnych potrzeb. Słyszałam, że jak czujesz głód, to nie zawsze znaczy, że na jedzenie. Czasem to oznaka, że powinno się napić. Rzeczywiście, czasami chce nam się po prostu pić, potrzebujemy się nawodnić, organizm jest już troszeczkę odwodniony, a my to źle interpretujemy i sięgamy po jedzenie. To, że ja mam na przykład napad obżarstwa, nie jest spowodowane tym, że ja jestem głodna. To jest po prostu pewnego rodzaju wyrobiony nawyk, jakiś schemat działania, który ma podłoże bardziej emocjonalno-psychologiczne, a nie fizjologiczne. Śliczna byłaś jako puszysta. Dziękuję. Aczkolwiek ja nie byłam puszysta, tylko byłam gruba. Ważyłam 130 kg, miałam otyłość trzeciego stopnia. Byłam po prostu gruba.
A poza tym, czy to, że ktoś jest większy, oznacza, że jest brzydki? Nie. Nic takiego nigdy nie powiedziałam. Jak byłam ładna, tak jestem ładna nadal. I skromna. Teraz mówisz, byłam gruba, a pewnie mówiłaś ludziom, że jesteś puszysta, bo zapewne nie dopuszczałaś sobie tego do głowy. Wręcz przeciwnie, nigdy przenigdy nie używałam w kontekście swojej osoby takich określeń jak pulchniutka, puszysta. Któregoś dnia stanęłam przed lustrem, spojrzałam na siebie i powiedziałam, tak, jestem gruba. I dało mi to gigantycznego powera do tego, żeby zacząć walczyć ze swoją otyłością. Słowa gruba mogę użyć tylko i wyłącznie w kontekście siebie samej. Nigdy przenigdy nie użyję tego słowa w kontekście innej osoby, bo szanuję granice i wiem, że mogłabym tym kogoś urazić. Sama do siebie mam gigantyczny dystans, wiem, na co mogę sobie pozwolić w kontekście mnie samej i dzięki temu jestem w stanie szczerze i bez ściemniania opowiadać o moim procesie odchudzania z wagi 130 kg. Odchudzanie to swego rodzaju cierpienie na początku, bo musisz zmienić mentalne nastawienie do przyzwyczajeń. Odchudzanie jest trudne, to prawda, ale nie możemy od samego początku wychodzić z założenia, że odchudzanie to cierpienie. Tak, trzeba zmienić niektóre swoje nawyki, trzeba zmienić swój styl funkcjonowania, swój styl życia, ale jeżeli będziemy robić to krok po kroku, powoli i nie rzucać się od razu na głęboką wodę, to jest to 1000 razy przyjemniejsze niż zrezygnowanie ze wszystkiego i oczekiwanie po 2 tygodniach jakichś spektakularnych wyników. Jeśli od samego początku nasze nastawienie jest takie, że odchudzanie to będzie okres, w którym będziemy cierpieć, to nie ma się co dziwić, że po tygodniu czy 2 tygodniach takiego właśnie cierpienia rzucimy to wszystko w cholerę, no bo nie będziemy w stanie w ten sposób funkcjonować. Dlatego ja tak często mówię o odchudzaniu jako procesie takim pozytywnym, bo sama byłam osobą otyłą, ważyłam 130 kg i uwierzcie mi, że w czasie, kiedy miałam otyłość trzeciego stopnia, wizja tego cierpienia podczas odchudzania bardzo skutecznie odciągała mnie od decyzji o rozpoczęciu odchudzania. I efekt był tylko tego taki, że ja tyłam coraz więcej i coraz więcej, bo ta wizja bólu, potu, łez, krwi, cierpienia i nie wiadomo czego jeszcze podczas odchudzania była tak gigantyczna, że ja po prostu nie chciałam się tego podjąć. Schudłam 50 kg i nie mogę powiedzieć, że moje odchudzanie było cierpieniem na którymkolwiek z etapów. Ono mi dawało bardzo dużo radości, bardzo dużo satysfakcji, bardzo dużo tak naprawdę powera do działania. I tylko właśnie zmieniając swoje nastawienie z takiego o Boże, będę cierpieć, będę się źle czuła, będę głodna, będzie okropnie, raczej na nastawienie pozytywne udało mi się osiągnąć moje cele. Dlaczego wszyscy się jarają kimś, kto schudł? Nie licząc choroby, to otyłość jest kwestią obżarstwa. Wow, super, jesz normalnie. Zacznijmy od tego, że chyba nie wszyscy się jarają, że ktoś schudł. Jeżeli żyjesz w takiej bańce, no to przykro mi, po prostu znalazłeś się w takiej bańce, ale to nie jest tak, że wszyscy wokół jarają się tym, że ktoś schudł.
Dla wielu osób odchudzanie jest trudne. Wymaga dużo pracy, wymaga deficytu kalorycznego, wymaga zmiany pewnych nawyków, pewnych schematów. Więc szukają po prostu inspiracji w ludziach, którym się udało osiągnąć pewne sukcesy w tej dziedzinie. Odchudzanie to nie jest tylko i wyłącznie kwestia jedzenia. Odchudzanie to jest zmiana sposobu życia, odchudzanie to jest zmiana naszego sposobu myślenia, pewnych schematów, w których tkwiliśmy przez bardzo długi czas i które doprowadziły nas do otyłości albo nadwagi. I dla mnie osobiście bardzo inspirującym jest patrzenie na rozwój drugiego człowieka. Nie po to, żeby tej drugiej osobie pozazdrościć, tylko po to, żeby tej osobie kibicować, żeby czerpać z doświadczenia tego drugiego człowieka. Dlatego ludzie, którzy schudli, pokazują swoje odchudzanie, bo wiedzą, jaka gigantyczna jest to praca, ile wymaga to wysiłku i mają nadzieję, że swoim przykładem zmotywują innych do pracy. Tylko tyle. Jeżeli irytuje Cię sukces drugiej osoby, no to kiepsko to świadczy o Tobie, ale mam nadzieję, że też znajdziesz w swoim życiu coś, czym będziesz chciał się pochwalić. Zostało mi zadane pytanie, czy podczas mojego odchudzania stosowałam jakieś tabletki, które pomagałyby mi w odchudzaniu. Odpowiedź była prosta. Nie. Nie stosowałam żadnych tabletek, kapsułek, ani też zastrzyków, żadnego farmakologicznego wsparcia w leczeniu otyłości nie stosowałam. Schudłam tak najbardziej klasycznie, czyli po prostu stosując deficyt kaloryczny przez jakiś tam czas. Aczkolwiek będę z Wami szczera i powiem Wam, że jak byłam osobą otyłą, byłam zdesperowana i miałam taką nadzieję, że jest jakaś tabletka, jakaś magiczna kapsułka, która spowoduje, że ja schudnę w końcu. Dzisiaj, mądrzejsza o te schudnięte 50 kg, wiem, że nie ma żadnej tabletki na odchudzanie. Nie ma czegoś takiego po prostu. Ale przypominam sobie tą Paulinę sprzed kilku lat, ważącą 130 kg, która była otyła, która była zdesperowana, która po prostu błąkała się w tych wszystkich metodach, w tych wszystkich pomysłach, w tym internecie. A uwierzcie mi, że internet czasami podsuwa nam bardzo, bardzo niefajne pomysły. Dlatego właśnie, wiedząc jakie głupoty i jakie szkodliwe treści można znaleźć w internecie, postanowiłam podzielić się z Wami moją historią odchudzania, takiego normalnego, zwykłego, czasem długiego odchudzania, ale bez tych przyspieszaczy, magicznych sztuczek, fikołków o poranku i w ogóle nie wiadomo czego. Oczywiście lekarze są od tego, żeby nam pomagać i od tego, żeby nas leczyć. I w momencie, kiedy potrzebujemy wsparcia medycznego, to trzeba z tego wsparcia korzystać. Ale czasami szukając ratunku dla siebie w kontekście właśnie tego odchudzania, ratunku oczywiście w cudzysłowie, próbujemy iść na skróty, próbujemy znaleźć coś, co może nam tą drogę ułatwić. Wtedy narażamy swoje zdrowie i życie na niebezpieczeństwo i warto o tym pamiętać. W jaki sposób nauczyłam się rozpoznawać zachciankę, po prostu chęć zjedzenia jakiegoś produktu, na przykład czekolady albo chipsów, albo pizzy?
Od tego takiego impulsu, tego triggera, który rozpocznie później długotrwałe, na przykład tygodniowe, dwutygodniowe, miesięczne obżarstwo. Bardzo trudne pytanie. Poprzez taką autoedukację, poprzez to, że po prostu siedziałam w internecie, czytałam, szukałam informacji, szukałam różnych takich myków psychologicznych, cóż takiego może się dziać u mnie, co może powodować te napady kompulsywnego objadania się. Starałam się zrozumieć problem. U mnie jest tak, że ja potrafiłam wcześniej chwytać się takich szybkich diet, żeby już teraz zgubić nadmiarową tkankę tłuszczową, żeby już teraz sobie poradzić z problemem. I byłam na tej diecie 3 dni, 2 dni, praktycznie rzucałam ją po kilku dniach i jakby olewałam cały temat, tak jakby zapominałam o tym temacie. Powiedziałabym nawet, że ja ten temat ze swojej głowy wypychałam na siłę. Jakby umniejszałam wartości na przykład szczuplejszego ciała, umniejszałam wartości odchudzaniu, umniejszałam wartości zdrowiu, bo ten mój nałóg jedzenia, moja obsesja na temat jedzenia swoich ulubionych potraw była tak duża, że nic nie miało znaczenia. Mój nowotwór nie miał znaczenia, moje dobre samopoczucie nie miało znaczenia, kontakty społeczne nie miały znaczenia, nic nie miało znaczenia. Znaczenie miało tylko i wyłącznie to, żeby po prostu się najeść pod korek i najprawdopodobniej później z powodu insulinooporności, którą miałam, no po prostu zasnąć. Troszeczkę działałam jak osoba, no jak narkoman, powiedzmy sobie szczerze. Jak to się stało, że się nauczyłam rozpoznawać zachciankę, chęć na jakiś produkt od triggera do zaburzeń odżywiania? W sensie od tego takiego zapalnika, który spowoduje, że ja ruszę w ciąg obżarstwa. I u mnie to jest myśl. Myśl, która się pojawia i najczęściej ona jest wcześniej poprzedzona bardzo restrykcyjną dietą. I ta myśl brzmi: chrzanić to, olać to, to jest nieważne. Czasami to są też ostrzejsze słowa, nie ukrywam. Wiecie, w głowie różne rzeczy nam tam się kręcą, ale właśnie jest to taka myśl, żeby olać ten temat, że to nie jest w sumie takie ważne. I w momencie, kiedy ja mam tą myśl i tą chęć zjedzenia na przykład paczki chipsów, to ja wiem, że na jednej paczce się nie skończy. I to może brzmieć tak bardzo enigmatycznie. I ja to wiem, bo mi bardzo trudno jest to ubrać w słowa. Wiecie, to są takie rzeczy, które się czuje w sobie, w swoim ciele, w głowie, w swoich emocjach. Dlatego każdy myślę, że ma zgoła inaczej, no nie ukrywajmy. Ja mam tak, ale może się okazać, że ktoś inny będzie miał zupełnie inaczej. U mnie najczęściej te myśli typu olać to, chrzanić to, pójdźmy w obżarstwo, one są wtedy, kiedy ja mam mało obowiązków, kiedy ja się nudzę, kiedy mam za dużo czasu.
No i to się może wydawać takie, no tak, ale jak masz dużo czasu, to powinnaś go przeznaczyć właśnie na zdrowe gotowanie, to powinnaś się cieszyć, bo możesz pójść ćwiczyć na siłownię i tak dalej. Nie, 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 nie. To nie tak działa. Jak ja mam za dużo czasu, to mnie nie wyciągniecie na siłownię. To jest tego typu mechanizm, że ja kiedy nie mam za bardzo co robić, to nie jest tak, że ja próbuję sobie znaleźć zajęcie. Dla mnie takim schematem, w którym ja funkcjonowałam przez długi czas, zajęciem nudy było jedzenie. Więc w mojej głowie nuda równa się jedzenie. W tym momencie wiem, że kiedy mam dobrze zorganizowany dzień, kiedy jestem pracowita, kiedy jestem w rutynie funkcjonowania właśnie w ciągu dnia, to dużo lepiej wychodzi mi moja dieta, moje odżywianie, w ogóle mój styl życia. Kiedy są takie momenty, jak na przykład teraz, jest szaro, buro, brudno, zimno i po prostu okropnie, to ja już mam czerwoną lampkę zapaloną, że może mi się zdarzyć taka myśl, która mnie będzie chciała nakłonić do obżarstwa. Mam nadzieję, że wyczerpałam ten temat, ale jest to dla mnie naprawdę bardzo trudne, bo niezwykle trudno jest opisywać takie stany emocjonalno-fizjologiczne, które gdzieś tam w nas są. Podsumowując, u mnie to jest myśl radykalna, która najczęściej kończy się obżarstwem, a kiedy nie ma tej myśli radykalnej, czyli po prostu mam ochotę albo sięgam sobie najzwyczajniej w świecie po czekoladę albo po batonika, wtedy wiem, że nie jest to trigger do napadu kompulsywnego objadania się.